Siema, to ja, Ninja Man i nie wiem, czy wiecie, ale ostatnio, może pamiętacie, wrzuciłem pierwszy film z mojej gry, z grania na padzie. To był pierwszy odcinek ogólnie z tej serii. Ale to ogólnie był 40, łącznie 49 odcinek z Brawl Stars. I tak, dzisiaj jest 50 odcinek z Brawl Stars. Niesamowicie. No tam piszę na miniaturce, znaczy jest na miniaturce, że 49, no ale jeszcze zaliczając ten jeden dodatkowy jakby, no bo to jest jakby osobna seria z Brawl Stars, no ale inaczej no to w sumie jest 50 odcinek. Tak. No i zacznijmy od tego, żeby mnie ludzie nie zapraszali. I z tej okazji załatwimy sobie dzisiaj parę rzeczy. Najpierw może odbierzmy podwajacz żetonów. I jestem, żeby nie było w trakcie nagrywania odcinka z ten. Jak to się nazywa? Z openingu tego karnetu. Jeszcze wam nie będę w miarę zdradzał, jak wyszło dotychczas. Mam na razie jeszcze 16 nagród do odebrania, no bo ponad połowę już tam odebrałem. No i jeszcze tutaj muszę. I co dziś zrobimy? Otóż ta gra i tak mnie nienawidzi, nic mi nie dropnie. Ale z okazji tego, że jest 50 odcinek, za moje 79 zarobionych gemów kupimy wyścigowca Broka. Jestem porąbany, bo ja wiem, dlaczego nic mi nie dropi, bo kupuję te głupie skiny, ale nie oszukujmy się, mi nic nie dropnie. Więc ja już z tego... Ja już sobie po prostu takiego skina kupię, bo no. Mam do odebrania czerwony smok Jessie, specjalnie z tym czekałem, żeby nie było. Cały czas czekałem na ten odcinek, ten 50. No i jak widzicie, akurat skin się pojawi, to myślałem, że to nagram. O, i są jeszcze te. Zrobimy krótki opening tego Big Boxa i Mega Boxa ze Star Pointsy. Dobra. A więc na początek odbieramy czerwony smok Jessie. Tutaj, słuchajcie, zrobię sobie zrzut ekranu. Okej. Kozak. No dobra, to słuchajcie teraz, żeby nie zmniejszyć sobie jakby tych szans dropu na Broka, otworzymy sobie, znaczy ten, żeby Brok nam tego nie zmniejszył, to otwieramy. No i okej, co z Big Boxa? No trzy rzeczy. No i nic niestety nie ma. Okej. Poszły się walić Star Pointsy, no ale ja to zawsze chcę otworzyć. No dobra, co teraz robimy? No zagramy Jessie. Oj, tylko skin mi się nie wybrał. O, pięknie. Kozak. Będziemy nim grać. Dobra. W ogóle będę musiał sobie na postaciach poodzyskiwać za sezon.
Bo w poprzednim sezonie, który był w sumie dzień temu chyba, nie, no tak, dzień temu się skończył, to tam nie dostałem za wszystkich, bo nie na wszystkich odzyskałem. Trochę mniej ostatnio grałem. Już odzyskałem ten, na Rosie trochę, więc no. Jeszcze tam kimś grałem chyba. Dobra, był mały, powiedzmy, błądzik techniczny. No i dobra, już zaczynamy. A więc klasycznie, jak ja lubię to duo. O, patrzcie, jakie dzisiaj mamy dzienne misje śmieszne, okej. Sprawdzę, jakie tu. O właśnie, mamy wygrać 6 razy Jessie. 2 razy już nią wygrałem. Mam tutaj też jedną, to stickie. Jednego <laughs> przeciwnika tylko rozwaliłem. Bo grałem to na Big Bamie, liczyłem, że będę tym wielkim, ale no nie. Tutaj za karnet mam, co nie. No, okej. A więc słuchajcie, spróbujemy zrobić to, no, tą Jessie choćby. Mam w ogóle Star Power, jestem z siebie zadowolony. A więc idziemy na duo, zrobimy w sumie dwie misje, no. Zobaczymy, czy z kimś fajnym będziemy grać, może z Polakiem. Nie obiecuję też wam, że nie będzie lagów, bo ostatnio Wi-Fi mi tak szwankuje. No po prostu transmisja danych, czyli no, rozumiecie? I Wi-Fi mi tak jakby w taki śmieszny sposób szwankuje, bo albo Wi-Fi mi się wyłącza i nie chce działać jakby, rozumiecie? Nie chce działać, co nie? A na przykład wtedy działa transmisja danych, co nie? A czasem jest inaczej, bo działa transmisja danych, a nie działa Wi-Fi. To jest dziwne. Na razie teraz korzystam głównie z Wi-Fi, bo mi się akurat Wi-Fi, no, nie psuje jakby, rozumiecie. Okej, tutaj widać, ta drużyna będzie miała drobny problem z nami. O, okej. Tylko nie można zapominać o tej Shelly, ale nie, on ją rozwali. No, pomóż mi, chłopie. Dobra, pomógł mi. No, okej. O, oberwała. O Jezus, to jakiś Brock jeszcze. Też oberwał, ja. Ja na szczęście wiem, gdzie mamy strzelać. O, zabiję, okej. O nie, ona ma problemy. A dobra, zabił go. Kurde, 5 minut, a tak krótko nagrywam. Nieźle. No, w ogóle wy napiszcie, czy wolicie, jak ja coś sobie kupuję, czy coś robię, co nie? Czy wolicie, kiedy sobie gram? Ja wolę... Znaczy, jak ja oglądam innych youtuberów, no to ja jakoś te rundki pomijam, co nie? Okej, oberwała. <laughs> Jeszcze głupi po Power Cube zaszedł. Nierozsądny człowiek, właśnie ludzie są chyba uzależnieni od powerów. Ja właśnie się staram od tych powerów czasem uciekać, jeżeli ryzykuję życiem. No, a więc okej, wygraliśmy.
I okej, umówmy się, że co rundkę coś robię. Po tej rundce kupujemy tego megaboxa. A więc ja sobie może zasłonię. Nie widzę, mówiąc szczerze. Jeżeli coś jest, to będzie nieźle. I teraz, czy będzie coś? Nie, nawet nie ma bonusa. No okej, nieważne. No to teraz zagramy sobie drugą rundkę tą Jessie. Znowu może jakiś dobry gracz się trafi. Albo taki, co w ogóle tej gry nie ogarnia. Nie wiem. Ej, to nie jest ten sam? No bo znowu 8-bit. Nie, on chyba miał inny nick. Nie, to nie jest ten sam. Mój nick pewnie by mu się kojarzył, że to mogę być ja. Więc może by się kręcił wtedy, ale się nie kręci chłop. Ja lubię się kręcić. Niekoniecznie dla sojuszu, ja staram się nie sojuszować, co nie? Ta, wiem jak to brzmi, że pewnie kłamie, bo wszystkie filmy na YouTubie to oczywiście ustawki. No niekoniecznie moje, niekoniecznie wszystkich, no. Rozumiecie, no. Takiego kamerzystę, ja szczerze kamerzysty nie oglądam, ale kiedyś oglądałem. No i to niezłe ustawki, co? Napiszcie, czy oglądacie kamerzystę. O nie, dead no. Kurde, to jest chyba jeden team. A nie, nie, oni się nawalają, to nie, to jednak nie. To dzięki temu chyba jestem uratowany. Okej, wygrajmy tę rundkę i wtedy kupię sobie tego skina i będziemy go testować. Co nie? Okej. Najwyżej sobie tego Brocka wbiję na 21. No trudno, no. Chyba nic złego. To jest taki moment, w którym każdy by tak miał. W końcu. W ogóle sądzę, że ma gadżet. Nie wiem, <laughs> czemu to mówię, ale nam na pewno gadżet ma. Ach, Broki w ogóle przez ten gadżet są teraz mega mocne. To trzeba im przyznać. Ostatnio ciągle, kurde, próbuję jakiegoś Brocka zabić, nie? Ale nie jestem w stanie zabić jakiegoś Brocka. Zgadnijcie dlaczego. Bo ktoś ma gadżet. <laughs> W mordę jeża. O nie, kolejny Broku. Dobra, ja dam wieżyczkę na środek. Ona będzie mi pomagać. W sumie nie widziałem jej nawet w akcji. Oj, Jezus Maria. Jezus Mariolka, okej. Okej, on widzę, że nie jest zadowolony z mojego posiadania wieżyczki. O, zabiłem. On pójdzie po power cube'y, a ja go wtedy zabiję. Okej, Wieżyczka, pięknie. No i wieżyczka zabiła. <laughs> Dzięki, wieżyczka.
Okej, patrzcie, jak blisko jestem odzyskania na Jessie. Bardzo fajnie. <clears throat> Poza odcinkiem to załatwię. Okej. No to słuchajcie, teraz wypada przetestować Brocka. 54, coraz bliżej. Ja mam 54 żetony w ogóle. Co zobaczcie. No dobra, ja sprawdzę moją jasność, bo dobra, tak no. Słuchajcie, ja kupuję tego pięknego skina, ja zawsze chciałem go mieć. Właśnie jak miałem jakiegoś teraz skina kupować, to chciałem właśnie tego Brokuła. A zobaczcie, jaka fajna przecena, idealnie mam. Nie no, kupuję od razu, nie ma gadania nic. Sorry, że wam zasłaniam, ale ja nie umiem za bardzo screenshotów, nie jestem w tym dobry. Okej, mamy screenshota. No to zero klejnotów, no ale dobra, no nic złego, no. Okej, mam skina do Brocka, jestem z siebie zadowolony. Mam w ogóle na nim wyzwanie. Kurde, kozak, słuchajcie, jestem zadowolony, no. Nie będą mi postacie dropić, ale już olewam tę grę, a psiu! Nie chce mi się w ogóle praktycznie w to grać. I to dlatego zrezygnuję z kupienia karnetu zadymiarskiego. Bo tamten odcinek, który planuję nagrać, w sumie już część jego nagrałem, ale nie cały. To nie będę kupował tego płatnego. Po prostu ta gra mi się powoli zaczyna nudzić. Może odcinki jakie będą, no ale po prostu pieniędzy na razie nie chcę na to wydawać. Ja będę zarabiał sam, no i widzicie. W ogóle tu mi się nie podoba to, że to koło jakby mu głowę trochę ten, w głowę się wciska. No to normalne, że człowiek ma koło w głowie, no zobaczcie. Po prostu powinien się zająć, słuchajcie, Brockiem, bo ogólnie Brock ma masę błędów. Czekajcie, ten drugi. O, widzicie, tam ucho mu wystaje, no słuchajcie, powinni naprawić tego Brocka nieco. Okej, idziemy starcie duo. Ponownie. No i zobaczymy, czy nam się uda wbić tego Brocka. On w ogóle ma fajny atak, zobaczmy go. No, kurde, spoko. Nie wiem, jakimi pociskami strzela, ale fajnymi. W ogóle jakie rzadko gram Brockiem, wam powiem. Nie wiem, ile razy Brockiem grałem, ale na pewno mam gadżet. O, no to fajnie. O nie, no, o nie. <laughs> Uratowała się skubana. Dobra, ja tam będę strzelał, gdzie popadnie, żeby jej nikt czasem nie zabił. Oj, strzaniłem. Kurde, nie chrzań, brokule. Jest. Zabiłem, ona zginęła, poniosła śmierć. Dobra, już te parki by olać. Mówię, trzeba się nauczyć ich nie brać. Bo inaczej ludzie od tego ciągle giną. Okej, ja tutaj tak idę. Takim szlaczkiem. No ja tak jak Brockiem to będę grał na walce z bossem, co nie, na big game'ie choćby. Rozumiecie. No. Jeżeli go nie wbiję, co nie, jak go wbiję, to będę nim tak grał ogólnie, no.
Kurde. Wy zapiszcie w komentarzu, czy według was kolty to nuby, bo słuchajcie, ja ciągle gram i... O ty! No to fajnie. Ona też zginęła. Okej, czyli chyba go dziś nie wbijemy, więc jestem zadowolony. Okej, wyjdź sobie, panciat, proszę, z drużyny, bo chcę kontynuować, okej. No, jeszcze jedna rundka i będzie koniec odcinka, sądzę. No. Napiszcie w komentarzu, czy według was nie powinienem kupować skinów. W sumie to jest ostatni skin, jakiego chyba najbardziej chciałem. Ewentualnie jakiś do El Primo chciałem. Tego El Rey, no. Ale tak to raczej nie zależy mi już na skinach szczególnie. Kupiłem te wszystkie, które najbardziej chciałem. Praktycznie, co nie? No. O, tam jest Boombox Brock. No w sumie ostatnio był na przecenie, więc wszyscy go kupują. A po drugie on będzie w archiwum, więc tym bardziej się ludzie na niego skuszają. Dobra, no świetnie, no nie umiem strzelać i teammate'a zabiję. On pewnie nie zdaje sobie sprawy z tego, że ja mam gadżet. Bum, bam, bum. Oj. Dobra, wyglądało to gorzej niż myślałem. Mogłem chwilę zaczekać, sądzę. Mogłem chwilę zaczekać. Nie, to nie będzie ostatnia runda przez to, że przegrałem. W ogóle nie wiem, dlaczego ten gość się zginął, nie wiem. Okej, no. Słuchajcie, ten Brock chyba mi nie przynosi szczęścia. No, to ogólnie mówię, gra mnie nie lubi, więc no. Okej, Co ten sobie gość myśli? Co on sobie myśli? Okej, czyli jak dobrze rozumiem, trafiłem na totalnego nuba, albo gościa, który chce mnie trochę potrolować, bo wie, że jestem youtuberem. No. No, myśli, że pewnie mam trochę więcej subów niżeli jakieś tam 95. Aktualnie tyle mam, kiedy to nagrywam. Zobaczycie to później. A nie wiem, kurde, albo jest noobem, albo nie ogarniam, albo mnie troluje, albo ma lagi. Sądzę, że opcja numer ileś tam jest najlepsza. Okej, tam to zniszczyłem, myślałem, że ona wyjdzie, ale nie. Kurde, naprawdę ja tym Brockiem w ogóle nie umiem trafiać. No patrzcie, no. Przecież ja ulta nawet w ogóle nie mam naładowanego. O, dobra, <laughs> już się ładuje. O, on ma ten star power, to mu się przyda. Tylko trochę nie ogarnia, on chyba się tej Rosy nieszczególnie boi i po prostu do niej, no, podchodzi, no, o właśnie, widzicie. No, więc to chyba chłopa zabiło. Okej, o, tam jest Daryl. Kurde, ta rosadełka chce mnie zabić, co? Ta, ona idzie mnie zabić. Okej, ja mam na wszelki gadżet, jakoś sądzę się nim poratuję. No, okej, schrzanił totalnie tego ulta. Kurde, ja na serio nie umiem trafiać. On już zginął, świetnie.
No Jezus, no. Ej, czemu ten skin przynosi mi takie nieszczęście, słuchajcie. Dobra, ja już nie będę nagrywał tej porażki, bo no nie chcę mieć porażki na odcinku. A więc słuchajcie, to na tyle. Napiszcie, czy wam się skin podoba. No mi trochę szczęścia dziś nie przyniósł. Ale mam nadzieję, że jak wy byście mieli tego skina, to wam przyniesie. Cóż, no to na tyle z tego odcinka. Cześć!